Siemanko, z tej strony Sol Ciak FM i dzisiaj zagramy sobie w Farming Simulator 19. Sorry, że nie nagrywam timelapsów z Farminga 16, ale mi się znudził i zamknąłem tą serię. I zaczynam nową serię pod tytułem, poczekajcie, muszę sprawdzić. Zastępczy rolnik chyba się nazywa, ale w nazwie filmu będzie. Dzisiaj będą żniwa i będziemy też kultywować pole, więc możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, udostępnić innym osobom i wpadnijcie na kanały Mission X3 Agro, Fajemu, Dragonson, Venex i Marcel M12. A ja zapraszam Was do nowej serii na tym kanale i dzisiaj sobie popracujemy. To jest, sorry, że to jest wersja angielska, ale wszystko zainstalowałem za darmo. Dużo czasu mi to zajęło. I mam wszystkie patche, które ten i te update'y do tych modów mi dodało. Ale nie wiem, czy będzie z polskiej serii. Jeżeli mi się uda, to będzie z polskiej serii jakaś seria tutaj w 19. Ale mam nadzieję, że ta seria nie potrwa tak krótko. Niech sobie tutaj robi pracownik, a ja będę pracować Fendtem. Fendt Favorit 511C. V. A, bo to obciążnik jest, dobra. Wszystko na podniesione, podniesione, opuszczone, przepraszam. I ruszamy. Jak widzicie, wszystko lekko się obkręca. Jak to się tempomat włączało? Nie, jedynka, dwójka, tempomat, dobra.
I jeśli chodzi o moje plany na zakup, to gdy będę mieć kilka tysięcy, to bym sprzedał Fiata, bym jednego Fendta może przerobił na ten z turem, żeby był. I bym kupił jakiś ciągnik, nie wiem jaki, ale by się jakiś kupiło. Nie wiem, ale chyba też mam, jak mam wszystkie te paczki, te pacze od Giant Software, to chyba będę mieć też ten Alpine Pack. Bo nie wiem, czy tak wszystkie, ale chyba tego Alpine Packa i tego klasa chyba mam też do ten dodatek. Ale jeszcze nie wiem. Będę musiał później sprawdzić sklep. I jeżeli będziecie mogli napisać jakiś komentarz, to no możecie napisać hashtag na przykład zastępczy rolnik, to przypnę wam serduszko. A i zapomniałem, żebyście też wpadli na kanał Erchitos 1. To by było też fajnie, bo on chyba też będzie nagrywać jakąś serię tutaj z farminga. Ale ja kredytu sobie na razie nie biorę, chyba że czasami będzie potrzeba. Ale będę musiał też jeszcze spłacać. I jeśli chodzi i też mogę wam powiedzieć, że pole będę jeszcze kupywać, ale chyba w piątym albo szóstym odcinku, bo ja będę kupywać wtedy ten pole jedenastkę, ale nie wiem. Nie wiem, ile to pieniędzy kosztuje, bo zapomniałem.
Tutaj na tej serii akurat nie będzie intra, bo chyba od tego nie możecie pisać komentarzy, ale będę musiał sprawdzić. Na razie nie będę się odzywać, bo nie mam nic po prostu do powiedzenia. Mają jak. A w trzecim odcinku będziemy wykonywać misję chyba od innych rolników, ale jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie, bo dopiero jak zacząłem, to nie wiem jeszcze, jak to wyjdzie. A rozbudowywać farmę nie będę na razie. A siewy będą w drugim odcinku, bo nie wiem, czy jeszcze będę zakupywać wapno albo ten nawóz. Bo opryski są chyba droższe niż nawóz. Ale ja tam nie wiem. Nie wiem, czy kombajn za chwilę będzie pełny, będę musiał zaraz sprawdzić. Jeszcze trochę.
I jeżeli wyjdzie Farming 2021, to ja nie wiem, czy będę tak od razu nagrywać, ale może będą, jest szansa, że może będą odcinki. Ale to chyba w czerwcu albo w lipcu wyjdzie ten farming. 80% już jest, dobra. Miniaturkę będziecie mieć z kombajnem, to od razu będziecie widzieć. Zanim włączycie ten filmik, to chyba wiecie. Ale nie wiem, czy będzie miniaturka, bo jak mi się uda wstawić, to będzie. O kurde. Dobra. Nie zahamowałem w tym momencie. Ale na serio, dziękuję, że wbiliście na najlepszym odcinku z timelapsów na Farming Simulator 16. To wtedy to najwięcej wyświetleń wbiliście, to chyba było 53 albo 52. Na tym ostatnim odcinku to wbiliście najwięcej. A to wam bardzo serdecznie dziękuję. Dobra, już jadę tym Fiatem. A, bo on tam to zaparkował, dobra. Ja już chciałem tutaj z prawej strony podjeżdżać.
Dobrze, moi drodzy, to za chwilę wrócę, tylko zrobię cięcie. Okej, moi drodzy, już jestem po krótkiej przerwie. Więc kontynuujemy dalej naszą kultywację. Jak tak ciężko idzie tym fendtem trochę, to nie wiem, czy skończę dzisiaj w tym odcinku tą kultywację. A jak po odcinku, to może dokończę, bo powoli bateria mi się kończy w telefonie. Ale żniwa jeszcze zostaną do następnego odcinka. Okej, moi widzowie, jestem znowu po krótkiej przerwie. Więc żniwa może zostaną do następnego odcinka. Ale chyba nie, no bo będę musiał też skończyć żniwa. Więc w następnym odcinku będzie chyba kolejna kultywacja. I będzie siew rzepaku albo soi. Bo to są popularne uprawy, ale będę musiał jeszcze sprawdzić. Ale jak nie będę, bo ja będę musiał jeszcze zmontować ten odcinek, to jeszcze nie wiadomo, czy od razu zrobię tę pracę, ale sobie włączę pracownika i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobrze, moi drodzy, więc to chyba było na tyle w pierwszym odcinku. Więc zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, żeby było więcej odcinków. Wpadnijcie na kanały Miconix 3 Agro, Fajemu, Venext, Marcel M12, Dragonson i Echitos 1. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!